Powinniśmy wchodzić, tylko gdzie jest Staszek i Beatka?
No.
No właśnie, gdzie oni zniknęli?
Słuchajcie, Beatka i Staszek są w środku, więc możemy wchodzić.
No to co?
Tanecznym krokiem, Heniu.
A, oczywiście.
Spokojnie. Ja wiem, że taniec to ty masz, ale w sercu.
Gdzie?
Marta, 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 poczekaj.
Adaś, co się dzieje?
Zanim tam pójdziemy, chciałem ci jeszcze podziękować.
Mnie? Za co? Adaś.
Za to, że pojawiłaś się w moim życiu. I że tym pojawieniem wywróciła się o sto osiemdziesiąt stopni od pierwszego usłyszenia.
Kochanie.
Poczekaj, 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 poczekaj. Daj mi skończyć. Chcę ci podziękować za to, że, że pokazałaś mi, co to znaczy kochać. Swoją miłością sprawiłaś, że jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Chodź tu.
No to co? Jakieś plany? Może zostaniesz moją żoną?
My head, pick it up, pick it up, put it on me instead.